No i jednym z głównych paradygmatów programowania jest również polimorfizm. Polimorfizm, może to trudne słowo, natomiast po prostu znaczy to wielopostaciowość. Chodzi o to, że dana metoda wykonywana na różnych obiektach powinna się zachowywać inaczej. To znaczy, że mamy dwie takie same metody, które mają taką samą nazwę i nawet takie same parametry, ale wywoływane są na różnych obiektach, no to wtedy powinny się inaczej zachować. No i tu już w sumie taki polimorfizm mamy zaimplementowany. Metoda daj głos. Mamy w sumie cztery rodzaje metody daj głos. Każde zwierzę, pies, kot, kura czy krowa ma swoją własną metodę daj głos i to od tego, na jakim obiekcie wywołamy tą metodę, zależy, co się stanie. No i to można na przykład wykorzystywać w kolekcjach. Jeżeli mamy kolekcję obiektów, możemy przeiterować się przez wszystkie obiekty i wykonać jakąś metodę, a ta metoda w zależności od obiektu, na którym została wywołana, zachowa się inaczej. No to może stwórzmy sobie na przykład tablicę zwierząt. To będzie tak. Zwierzę, no i typ tablicowy. Nazwijmy to po prostu zwierzęta. No i przypiszmy tam new zwierzę. No i ile tam elementów może być, na przykład 4. I teraz tak, zwierzęta 0, do zerowego elementu przypiszmy po prostu psa. No, ja sobie to wytnę i wkleję. Średnik i może tam jeszcze 3 razy Ctrl D, Ctrl D, D, D. I tak, zwierzęta 1, 2, 3. Kolejne indeksy w tablicy. No i teraz powycinajmy te obiekty i wkleimy je po prostu w odpowiednie szufladki tej tablicy. No i teraz zamiast tego to wywołajmy sobie metodę daj głos dla każdego zwierzęcia w pętli. Czyli to będzie for int i równego 0 i mniejszego od zwierzęta długość tej tablicy i plus plus. I teraz dla każdego zwierzęcia, czyli to będzie zwierzęta z indeksem i, wywołamy metodę daj głos. Uruchomimy teraz ten program.
No i mamy. Metoda daj głos wywołała się dla każdego zwierzęcia. W pętli przechodzimy po tablicy zwierząt, natomiast w konkretnym zwierzęciu siedzi albo pies, albo kot, albo kura, albo krowa. No i w tym odcinku to już tyle.